Chcę z tobą bawić się, do rana tańczyć chcę i tak przez całe życie. Dobrze wiem, że tobie to spodoba się. Będzie wyśmienicie, wyśmienicie.
Spojrzeniem wabisz mnie, w sekundzie uzależniam się dotykiem. Sprawiasz, że tej nocy.
Excuse me, where you come from? Come from Calypso?
Rumunia, Rumunia.
Jest zgoda. Are you from Rumunia? Ja znam. How do you name? Świerk, a sosna! Yeah, Świerk, sosna! Bo nie dojdziemy do plaży nigdy w życiu. Idziemy, chodźcie.
Uzależniam się dotykiem. Sprawiasz, że tej nocy tylko chcę.
Chcę z tobą bawić się, do rana tańczyć chcę i tak przez całe życie. Dobrze wiem, że tobie to spodoba się. Będzie wyśmienicie, wyśmienicie.
Seksownie udowadniasz, że granice zatracą się niewinnie. Kokietować chcesz tej nocy, zaczynajmy grę.
Chcę z tobą bawić się, do rana tańczyć chcę i tak przez całe życie. Dobrze wiem, że tobie to spodoba się. Będzie wyśmienicie, wyśmienicie. Chcę z tobą bawić się, do rana tańczyć chcę i tak przez całe życie. Dobrze wiem, że tobie to spodoba się. Będzie wyśmienicie. Chcę z tobą bawić się, do rana.
Tańczyć chcę i tak przez całe życie. Dobrze wiem, że tobie to spodoba się. Będzie wyśmienicie. Bawić się do rana, tańczyć chcę i tak przez całe życie. Dobrze wiem, że tobie to spodoba się. Będzie wyśmienicie.
A tam, i to, i kościół, i co jeszcze? Alright, we are fine.
Okay, one mojito, one Nie.
Jest tylko ogórkowa. Nie, jest tylko ogórkowa.
Co bierzecie?
Bez ogórków?
Mojito chcesz czy piwko?
What about żurek?
Orzeźwiające bardzo.
Żurek na white sausages, na białej kiełbasie.
Mojito and mojito.
Dobry jest.
Okay, three mojito, one big beer.
Without żurek.
Nie chcesz?
For him, rosół, you know. You know, rosół? You like rosół? Rosół without makaron.
I can't stop laugh.
A ja myślę, że Lojak zostawi tatar i weźmie rosół.
Ale się rosół, no. Chleb ze smalcem.
Fuck you in five language. And ten language.
Chleb ze smalcem.
With ogórki małosolne?
Nie, Asia, chcesz coś? Gdzie on polas?
Nie.
Już poszedł do... Ale z makaron i z lodem.
Makaron podają ten taki osobny.
Nie, to jest bez alkoholu.